Witam serdecznie. Na kanale Bart Hart ukazał się ważny film zatytułowany Nieudany eksperyment. Powinni obejrzeć wszyscy Polacy i w ogóle wszyscy ludzie. Tymczasem ja byłam ósmą osobą, która obejrzała ten film na tym kanale i zostawiła trzeciego lajka. Chciałabym Ciebie bardzo prosić o wsparcie dla tego filmu, o obejrzenie go, także zostawienie lajka, subskrypcji, ponieważ no niestety wygląda na to, że im istotniejszy jest przekaz, tym mniejsza ekspozycja, tym mniejsze zainteresowanie, mniejsze wsparcie. Na klatce z tego filmu, zrzucie ekranu, na który w tej chwili patrzysz, widzimy świnię uczestniczącą w teście zderzeniowym, przywiązaną do auta, które chwilę później jest roztrzaskiwane. Wyobraź sobie seryjnego mordercę, który w ten sposób traktowałby swoje ofiary. Przywiązywał ich do pojazdów, a chwilę później w celowy sposób aranżowałby roztrzaskanie tego pojazdu. Czy to ustawiając to auto na torach, czy zrzucając z przepaści. Jak traktowalibyśmy takiego seryjnego mordercę, który w taki sposób znęcałby się nad ludźmi? A tu wyobraźmy sobie, że w cywilizowanych krajach, w legalnie działających firmach i legalnie działających laboratoriach, kto jak kto, ale naukowcy wykonują tego typu testy. Akurat z tych testów prawdopodobnie, jak rozumiem, się wycofano. Ale ileż do tej pory różnego rodzaju koszmarnych i to bezsensownych całkowicie testów nadal jest wykonywanych na zwierzętach. Jak dowiadujemy się z tego filmu, te testy nawet nie mają uzasadnionego sensu, ponieważ dają fałszywe wyniki, niebezpieczne nawet wręcz wyniki dla ludzi. Na stronie Facebook Barta Harta czytam, że 27 kwietnia w Warszawie obok pomnika Mikołaja Kopernika na Nowym Świecie od godziny 13:30 ma mieć miejsce manifestacja w obronie osób zwierzęcych takich jak koty, psy, szczury, myszy, małpy, które giną w laboratoriach na całym świecie, mimo że metody testowania wolne od okrucieństwa są już dawno dostępne. W Polsce według sprawozdań komisji etycznych wydających zgody na eksperymenty używa się 450 tysięcy osób zwierzęcych rocznie. W Unii Europejskiej używa się około 10 milionów osób zwierzęcych, w Kanadzie około 2 milionów, w Japonii około 11 milionów. W 2009 roku w Polsce do eksperymentów zgłoszono ponad 1000 psów i 600 kotów.
Prawdopodobnie ta informacja jest tutaj zamieszczona z tego powodu, że ludzie bardziej oburzają się cierpieniem kota czy psa niż cierpieniem świnki morskiej, królika, a już nie mówiąc o szczurkach. Jeżeli jesteś w stanie wziąć w tym proteście, to oczywiście gorąco polecam, bądź głosem zwierząt. I przy okazji chciałabym także przedstawić, jeżeli ktoś z Was nie zna, organizację Lab Rescue, adopcję zwierząt laboratoryjnych i przedstawić ich najnowszego posta. Pilnie poszukujemy domów tymczasowych dla kawi laboratoryjnych, czyli świnek morskich. Nie mamy schroniska ani lokalu, w którym przebywaliby nasi podopieczni. To tylko dzięki domom tymczasowym możemy odbierać kolejne świnki z laboratoriów, by nie zostały uśmiercone. Kilka dni temu otrzymaliśmy informację o możliwości odbioru do 11 świnek. Jednak na ten moment nie mamy gdzie ich umieścić. Jeśli nie znajdziemy im tymczasowych opiekunów na czas, zostaną uśmiercone. Ze względów organizacyjnych preferujemy lokalizację w pobliżu Warszawy i Wrocławia. W pierwszym przypiętym komentarzu zostawię link zarówno do filmu na kanale Barta Harta, jak również do fanpage'u Lab Rescue. Gorąco prosząc o aktywną postawę, o zaangażowanie się. To nie jest taka sytuacja, że jak nie ja, to ktoś inny, że ktoś tam się tymi świnkami zajmie. Prawda jest taka, że tych osób przejętych jest o wiele za mało, dlatego tylko część zwierząt udaje się uratować, a reszta jest uśmiercana. Podejrzewam, że zagazowywana. Strona tak tutaj łagodnie podaje, że zwierzęta są usypiane. Szczerze nie wierzę w to, ponieważ jest to taka klasyczna eutanazja, jest dosyć skomplikowaną procedurą przebiegającą w kilku etapach. Podejrzewam, że tak jak zwierzęta są masowo utylizowane na fermach, tak i tutaj prawdopodobnie są zagazowywane i jest to nieprawdopodobnie brutalna, koszmarna śmierć. Więc to nie jest tak, że albo ja, albo ktoś inny, albo ty, albo ktoś inny. To jest wybór pomiędzy życie a śmierć dla każdego z tych zwierząt. Jeżeli zgodzisz się zostać, no w tym przypadku oni proszą o to, aby osoby zgłaszały się do zostania domem tymczasowym, więc jeżeli podejmiesz taką decyzję, to prawda jest taka, że dzięki tobie jakieś zwierzę zyska życie. Uratujesz, dosłownie uratujesz przed śmiercią kilka zwierzaków.